Cześć i czołem, tym razem z olbrzymią radością pokażę Wam z bliska nietuzinkowe i niesamowite auto, jakim jest Defender. Tutaj mamy do czynienia z Defenderem dziewięćdziesiątką, czyli najkrótszą odmianą tego ha, suwa terenówki, jak zwał, tak zwał. Najkrótszą odmianą, czyli najmniej praktyczną, chociaż tutaj też zależy, e, jaką definicję praktyczności obierzemy, bo jeśli na tapetę weźmiemy przestronność wnętrza i bagażnik, to faktycznie dziewięćdziesiątka będzie tą najmniej praktyczną wersją. Natomiast jeśli za priorytet uznamy poruszanie się w mieście, zgrabność tego poruszania się w ruchu miejskim, no to dziewięćdziesiątka okaże się najbardziej praktyczną ze wszystkich odmian Defendera. Tak czy siak stylistycznie to auto prezentuje się godnie, że takiego słowa użyję. No tutaj Brytyjczycy moim zdaniem dali radę i stworzyli nietuzinkowy samochód. Dodatkowo w tej takiej wersji all black prezentuje się jak niezły gangus. Zobaczcie jeszcze detale na masce, takie metalowe akcenty, duży napis Defender na przedniej masce, no i przód tego samochodu w czarnej wersji. O, można się przestraszyć, prawda? Dodatkowo tutaj wraz z tym takim wizerunkiem gangusa idzie silnik, który pracuje pod maską tego egzemplarza, ponieważ tutaj mamy mięsiste pięciolitrowe V osiem. O, zobaczcie, jest nawet mały, skromny znaczek. Swoją drogą o tym, że tak potężny silnik pracuje pod maską tego egzemplarza, Defender niemalże w ogóle nie mówi, nie chwali się tym zewnętrznie. Oprócz tego skromnego znaczka V osiem wersję V z V osiem pod maską rozpoznacie tylko i wyłącznie po poczwórnym układzie wydechowym z końcówkami skierowanymi do dołu jak w jakimś starym dieslu. No ale umówmy się szczerze, ten motor w tym samochodzie zupełnie nie brzmi jak diesel. Kończąc niejako wątek stylistyki zewnętrznej tego auta, wspomnę o jeszcze jednej rzeczy. Ten egzemplarz kosztuje około osiemset tysięcy złotych i przyznacie szczerze, że to auto nie wygląda na tak drogi samochód. Dla niektórych może to być problemem, ale na pocieszenie dla Defendera wspomnę, że G-klasa w wersji sześćdziesiąt trzy A M G, uznawana za taki wzór auta, e, gangsterskiego, że tak się wyrażę, z przymrużeniem oka, jest jeszcze droższa, dużo droższa. Już Wam pokazuję tę motorownię, która pracuje tutaj pod przednią maską, tylko znajdę gdzieś ten dynks od otwierania maski, gdzie on jest, jest. To tak wygląda potęga, mechaniczna potęga w Defenderze. Jak już wspomniałem, pięć litrów pojemności, V osiem, doładowanie kompresorem, pięćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych, sześćset dwadzieścia pięć newtonometrów. No, liczby potężne. To auto z tym silnikiem rozpędza się do setki w pięć i dwie dziesiąte sekundy, chociaż jak pokazały pomiary u niektórych osób, pięć sekund, równo pięć sekund także jest osiągalne. Także osiągi, liczby ten samochód ma nieoczywiste, a dźwięk, a posłuchajcie sami.
Połączenie krótkiego nadwozia Defendera z potężnym, doładowanym silnikiem V osiem jest nieoczywiste, niesamowite, nieokiełznane wręcz, ale jakże podniecające. To auto oferuje takie osiągi, które dla większości są zaskakujące. Po prostu mało kto spodziewa się, że tak wyglądający samochód, który jest takim klockiem z zewnątrz, rozpędza się w tak błyskawiczny sposób i czyni to przy pięknym akompaniamencie silnika V osiem. Jeżdżąc tym samochodem non-stop miałem takie odczucia, miałem takie wrażenie, że pod prawą stopą mam niemalże nieograniczoną moc, która tylko czeka, aby mocniej wcisnął pedał gazu i wykorzystał jej cały potencjał. Warto tu także wspomnieć o zawieszeniu, które nadąża za tym silnikiem. Ok, jest tu miękko, jest tu dość komfortowo, ale dzięki pneumatyce można sobie ten zawias obniżyć, utwardzić i pokusić się nawet o nieco szybsze i bardziej dynamiczne pokonywanie zakrętów. Na koniec wspomnę jeszcze o średnim zużyciu paliwa, które w cyklu mieszanym wynosi tutaj około osiemnastu do dziewiętnastu litrów na setkę. W mieście, w dużych korkach dwie dychy lekko przekroczycie, natomiast przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę na ekspresówce czy na autostradzie to auto potrafi palić trzynaście litrów na sto kilometrów. I tak oto wygląda Defender z pozycji kierowcy. Swoją drogą kierownica jest tutaj pokryta takim zamszem czy tam alkantarą. No, sportowy akcent w terenowym samochodzie. Zadawaliście mi pytania, czy wnętrze Defendera ma cokolwiek wspólnego ze starym Defenderem, z wnętrzem starego Defendera. I słuchajcie, zauważyłem sporo analogii. Pierwszą, taką chyba najważniejszą i największą jest rysunek deski rozdzielczej. Bardzo prosty, zobaczcie, rysunek deski rozdzielczej. Tak samo prostą deskę miał e, poprzednik. Taką analogią są także gołe śruby niejako. Zobaczcie tutaj na drzwiach, czy tutaj na tunelu środkowym. O, to sugeruje, że mamy do czynienia z takim dość surowym autem. No i nawiązuje do starego Defendera. Cała reszta, no cała reszta jest już zdecydowanie współczesna. Mamy oczywiście wirtualne zegary z milionem ustawień. Tak naprawdę można sobie je fajnie tutaj spersonalizować. Można sobie także wybrać, czy te zegary mają tak powiedzmy najbardziej tradycyjnie wyglądać, czy może mają wyglądać, o, na przykład Tak, zobaczcie, system multimedialny taki trochę na siłę przyczepiony, zobaczcie, on nie jest tu wkomponowany w deskę, tylko wystaje z tej deski. System multimedialny z menu znanym z innych Land Roverów, Jaguarów, bardzo sprawnie działający, muszę przyznać, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się podoba prędkość jego e, działania. Zobaczcie, działa to wszystko naprawdę szybko, można sobie wszystko ponaciskać i nie ma tutaj zbyt dużej zwłoki, niezależnie od tego, jaką opcję wybierzemy, także brawo za ten system multimedialny. Poniżej mamy takie fizyczne centrum sterowania wieloma opcjami w samochodzie. Bardzo lubię przyciski i tutaj Land Rover spełnia moje wymagania, że tak powiem. Swoją drogą te pokrętła od klimatyzacji, one są wielofunkcyjne. Co to oznacza? Jak je na przykład wcisnę, no to mogę sobie włączyć podgrzewanie albo wentylowanie fotela. Tutaj mamy takie, zobaczcie, przyciski boczne, że tak się wyrażę, ze strzałkami. Jeśli wybiorę ten przycisk, no to to pokrętło od klimatyzacji służy do wyboru trybów jazdy. A tych trybów jazdy w Defenderze jest co niemiara. Zobaczcie, w zależności od terenu, po którym się poruszamy, możemy sobie y, odpowiedni tryb jazdy y, ustawić. Dodatkowo, gdy nacisnę z kolei ten przycisk, no to sobie mogę regulować siłę nawiewu. Także dwa przyciski, a pełnią, dwa pokrętła właściwie, a pełnią całą masę różnych funkcji. Bardzo fajnie. Pokażę Wam jeszcze tutaj te dwa przyciski do regulowania prześwitu w samochodzie, bo auto ma pneumatyczne zawieszenie. W obrębie ośmiu centymetrów mniej więcej można to auto regulować. I tu jest taka kłódeczka, zobaczcie, bardzo przydatna opcja wbrew pozorom, bo jak przytrzymam ten przycisk, to zablokuje auto w, że tak powiem, najniższej pozycji, co jest bardzo przydatne w garażu, więc samochód mi się nie podniesie nagle i nie uderzy e, sufitem, nie uderzy dachem o sufit garażu. Możemy sobie podejrzeć, jakie auto ma wymiary. W najniższym położeniu metr dziewięćdziesiąt dwa, także no, do większości garaży się zmieści. Jakość wykonania, ten temat jeszcze poruszę, bo ona jest kapitalna i nawet nie chodzi mi tutaj o te materiały, które są zastosowane, bo one są mięciutkie, są bardzo, ale to bardzo przyjemne w dotyku. Natomiast e, ta kabina sprawia wrażenie pancerne i tu wszystko jest tak solidnie zmontowane, tak twarde, tak mocne, no tak jakby miało to przeżyć jakiś nie jeden nawet, a kilka Armagedonów, także pod tym kątem jest naprawdę super. Mieszanka klasyki z nowoczesnością, tak bym tą ujął. A teraz wskakuję na tylną kanapę, żeby sprawdzić, jak najkrótszy Defender sprawdza się jako auto wieloosobowe. Zanim wskoczę do tyłu, poruszę jeszcze temat widoczności, ponieważ widoczność z kabiny Defendera jest kapitalna w każdym kierunku. Siedzimy bardzo wysoko, auto ma olbrzymie lusterka zewnętrzne, więc widzimy wszystko dokładnie, co dzieje się wokół samochodu. Natomiast widoczność we wstecznym lusterku jest kiepska, bo zasłania ją nie tylko środkowy zagłówek, ale także osłona koła zapasowego na tylnej klapie. Natomiast jest na to lekarstwo. O, zobaczcie, I teraz nie widzimy ani koła zapasowego, ani zagłówka, ani twarzy ludzi siedzących z tyłu. Widzimy obraz z kamery. Tak sobie to sprytnie Brytyjczycy wymyślili. Sprawdźmy, jak jest z miejscem z tyłu. Abym się tam dostał, to muszę wykonać takie czynności i poczekać, aż ten przedni fotel odjedzie do przodu, abym w miarę zgrabnie mógł się dostać na tylną kanapę. W miarę zgrabnie, także wybaczcie, jak to będzie wyglądało, ale nie, nie jest źle. Jeśli chodzi o samo wejście, nie jest źle. Dobra. No i co? No i widzę, że fotel położyłem, a nie wraca do swojej pierwotnej pozycji, także trzeba go sobie tutaj odsunąć. O. No dobra, siedzę z tyłu i miejsca jest tutaj dużo, słuchajcie. Naprawdę dużo jest tej wolnej przestrzeni, nie narzekam, natomiast sama kanapa jest dość wysoka i czuję się tutaj <laughs> troszeczkę, jakbym siedział w ławce w kościele. Tutaj widzę, że mamy strefę klimatyzacji, mamy porty U S B, także jest wszystko, co być powinno. O, mamy cup holdery nawet z boku i pokażę Wam jeszcze, mamy takie okienka w dachu u góry. To jest wyraźne nawiązanie do starego Defendera, także fajnie, że mm, tutaj Anglicy dbają o tradycję i nawet takimi smaczkami podkreślają, że Defender poprzedni to było naprawdę, było, jest kultowe auto. Bagażnik Defendera dziewięćdziesiątki nie jest najmocniejszą stroną tego samochodu. Dodatkowo zobaczcie, klapa otwiera się tutaj na bok, a nie do góry, więc jeśli za Wami stanie blisko jakieś inne auto, to możliwe, że do tego bagażnika w ogóle się nie dostaniecie. Tak czy siak, tutaj jest niespełna trzysta litrów pojemności, dwieście dziewięćdziesiąt siedem litrów dokładnie. No i tak to wygląda z bliska. Jak już widzicie, dużych przedmiotów tutaj na pewno nie zapakujecie. Można co prawda położyć oparcie tylnej kanapy, ale podłoga nie będzie płaska, jest tutaj taki wyraźny próg. Pokażę Wam jeszcze przyciski na burcie. Tutaj możemy sobie auto opuścić, żeby wygodniej coś do bagażnika załadować. Możemy także wysunąć hak, bo ten egzemplarz taki hak posiada. Natomiast co do praktyczności i pojemności bagażnika, no to jak już wspomniałem, dziewięćdziesiątka nie ma tutaj zbyt wiele do powiedzenia. Krótki Defender z silnikiem V osiem jest takim przeciwieństwem naszych czasów, w których wszystko jest eko, wszystko jest zunifikowane i wszystko jest nijakie, bezpłciowe, takie bezjajeczne, jak ja to nazywam. Defender z V osiem ma jaja, ma charakter, jest nieoczywisty, jest nieokiełznany, jest niesamowity, a że jest bezsensowny, cóż, gdyby wszystko w życiu miało sens i gdybyśmy tylko takim rozsądkiem i sensem się kierowali, to po ulicach jeździłyby tylko i wyłącznie szare Volkswageny Golfy w T D I.